Dzień dobry, Szymon Wolf, zapraszam na program Druga Kawa. Dziś naszym gościem jest prezydent miasta Opola, pan Arkadiusz Wiśniewski. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Panie prezydencie, rozpoczyna się dzisiaj festiwal. Ja mam troszeczkę inne pytanie. Gdyby pan nie był prezydentem, zwykłym, szeregowym obywatelem Opola, kupiłby pan bilety na festiwal opolski?
Tak, zdecydowanie.
Mhm.
Bo to fajna impreza jest, co by nie mówić. Znaczy ja też chodzę od lat, więc może z tej perspektywy to oceniam.
Wiadomo, trochę też z obowiązku, no bo prezydent musi się też pojawić.
Trochę też z obowiązku, tak, ale jednak tylu artystów i w takiej formule, czyli z tak dobrym oświetleniem, całym zapleczem. Mam tu na myśli scenę, która jest zawsze wyjątkowo piękna i oczywiście dobrym nagłośnieniem, to nie ma takich dużo imprez w Polsce.
Mhm. Nie ma, ale patrząc na to, na jakich koncertach pan bywa, to raczej tak prywatnie, to raczej daleko leżą one od festiwalowych klimatów.
Ale ja jestem fanem muzyki wszelakiej. Uwielbiam słuchać muzyki, sprawia mi ona dużą przyjemność i słucham bardzo różnorodnej muzyki.
Mhm.
Chociaż oczywiście wiem, że mieszkańcy znają najbardziej tę moją pasję do muzyki ciężkiej, ale lubię też muzykę filmową, klasyczną, rockową, jazzową i co do ucha wpadnie, tak to nazywając, bo rzeczywiście muzyka daje relaks, daje takie poczucie dobrego samopoczucia, więc lubię słuchać.
To gdzie na pana playliście znajdują się przeboje Maryli Rodowicz szczególnie?
<laughs> To zależy od nastroju, bo są takie momenty, do których bardzo chętnie wracam i z dużym takim wrażeniem słuchałem koncertu muzyki Krzysztofa Krawczyka, do którego muzyki wracam, Bajmu na przykład.
Mhm.
Czasami też Maryli Rodowicz, ze względu na fenomenalne teksty też Agnieszki Osieckiej i nie tylko. Więc gdzieś tam są, natomiast co najczęściej, jeżeli o to pan pyta u prezydenta gości w głośnikach, wybieram się w lipcu na Megadeth. Jest taka amerykańska grupa thrash metalowa i najczęściej ten typ muzyki w ostatnich miesiącach mi tak...
Mhm. I raczej wątpię, <laughs> żeby zespół Megadeth pojawił się na festiwalu opolskim, ale dokładnie, ale czwarty dzień to był dzień, gdzie miłośnicy muzyki alternatywnej mogli posłuchać czegoś innego.
Tym bardziej, że nie jest polski. <laughs>
Dwa, to był dzień, w którym Opolanie mogli zwiedzić, że tak powiem, festiwalową scenę, zobaczyć, jak ona wygląda, bo też znam też takich turystów festiwalowych, którzy może nie zdążyli, może nie chcieli kupować biletów, ale na ten czwarty dzień, bo te bilety były dużo tańsze, wybierali się zawsze, bo chcieli zobaczyć, jak to wygląda od środka. Teraz nie ma takiej możliwości. Jest jakiś substytut w Stegu Arenie w momencie, w którym trwa festiwal. I chcę się zapytać o pomysł tej inicjatywy. Kto wpadł i czyj to był pomysł?
Alternatywny koncert Był swego czasu naszym pomysłem, takim, żeby dodać jeszcze jeden dzień festiwalu, żeby wykorzystać zaplecze, czyli tą świetną, świetną scenę właśnie i dać szansę wystąpić młodym, obiecującym zespołom. Natomiast praktyka ostatnich lat pokazuje, że sporo tych młodych zespołów po prostu nie chciało tam występować. I można się zastanawiać, z jakich powodów nie garnęli się na koncert alternatywny, ale rzeczywiście przyjąłem to takie tłumaczenie, że między innymi oczywiście istnienie na takiej dużej scenie wypacza alternatywność, że zespoły alternatywne wcale z tego podziemia nie chcą wychodzić. Stąd pomysł, żeby przenieść imprezę w inne miejsce, bardziej takie niedostępne, bardziej skromne, nawiązujące do stylistyki, do muzyki tych zespołów.
Mhm.
Czy to się sprawdzi? Sprawdzimy w tym roku. Jestem taki umiarkowanie sceptyczny, że tak powiem.
Bo to są koncerty w trakcie trwania festiwalu, bo to 9 i 10 w godzinach trwania festiwalu te koncerty w Stegu Arenie, te alternatywne koncerty zespołu m.in.
Zawsze tak.
Abradab, hip-hopowy dzień i dzień na jazzowo.
To jest próba poszerzenia odbiorców festiwalu, bo tak jak rozmawialiśmy, tak jak mnie Pan pytał, muzyka festiwalowa to jest muzyka często taka sentymentalna, powrotów do wielkich hitów. To się podoba, ale to się podoba tym, którzy znają te przeboje.
Mhm.
Natomiast festiwal chciał też, przez lata taki był, demonstrować, propagować, popularyzować to, co wszystko nowe, to, co nieodkryte. Stąd pomysł na tą alternatywę. I stąd taka propozycja, żeby to było w Stegu i to będzie transmitowane w TVP Kultura, czyli na jednym z kanałów, które są związane z TVP, więc będzie można też nagrać i odtworzyć w razie czego. Czy to jest konkurencja dla tego, co jest w amfiteatrze? Na swój sposób jest, a na swój sposób nie jest, bo jeszcze raz wracam do tego, o czym mówiliśmy. Festiwal ma swoje grono odbiorców, natomiast warto to grono poszerzać i festiwal u swojego zarania był takim przeglądem w ogóle różnej muzyki polskiej, która była. No i przez kolejne lata to się w różny sposób pokazywało. Ja przypomnę jeszcze koncert rockowy, hip-hopowy, który miasto też organizowało jakiś czas temu. To też była próba przyciągnięcia kolejnych widzów.
No właśnie. I rozmawialiśmy tutaj z panią Magdaleną Matejaszek, naczelnik Wydziału Kultury. Szkoda, że tej inicjatywy nie ma. Rozumiem, że inflacja dotknęła nas i koszty.
Może wróci, natomiast sprawdzamy, jak się ta alternatywa w Stegu Arenie sprawdzi, jak będzie miała odbiorców, ilu. Festiwal na pewno jest wydarzeniem bardzo kosztownym. To tak dla tych, którzy pytają, czy inna telewizja chciałaby to wziąć. Nie ma drugiej takiej telewizji, którą byłoby stać na taką imprezę w takiej skali.
Mhm.
Również w tej formule, w której nie ma reklam w trakcie występów, które psują nastrój, który jest na koncertach festiwalowych. I oczywiście dodawanie do tego oznacza powiększanie jeszcze kolejnych kosztów. No kto wie, może przyjdą lepsze lata. Zobaczymy, co będzie jesienią. I wtedy będziemy myśleć też o tym, co można by było jeszcze dodatkowo zrobić.
Może przyjdą lepsze lata, ale o tym takim powiewie nadziei dla jednych, dla niektórych, że tak powiem, nienawiści, porozmawiamy za chwilę. <laughs> Ale ja jeszcze zahaczę o jedną rzecz, rzecz dość świeża. Została wybrana patronka placu, który jest w przebudowie. Ja jestem nieusatysfakcjonowany, bo uważam, że w tym gronie powinni być też mężczyźni. Marek Grechuta, Wojciech Młynarski, Jonasz Kofta i mógłbym wymieniać jeszcze, ale Kora została wybrana w demokratycznym głosowaniu mieszkańców Opola.
Głos mieszkańców, więc cieszy, bo mieszkańcy zaangażowali się i to też fajnie, że oddaliśmy im, myślę, szansę do tego, żeby wyrazić swoje zdanie. Wyniki są dla mnie zaskoczeniem. To, że to kobieta, to nie przypadek, bo rzeczywiście jest grono szacownych mężczyzn, które mogłoby mieć swoje ulice, place w Opolu i kto wie, jak w przyszłości będzie, bo to nie musi być ostatnia inicjatywa przecież. Natomiast Rada Kobiet, która działa w mieście, zaproponowała po analizie nazw ulic, które są w mieście, zaproponowała, żeby to była kobieta, bo mówią, że większość ulic ma męskie nazwy, w związku z tym warto docenić również środowisko kobiece. Połączyliśmy to z ideą 60-lecia festiwalu i tego, że w stolicy polskiej piosenki nie każdy plac musi się nazywać dworcowym przy dworcu, bo tak jest w każdej miejscowości, niekoniecznie u nas.
I nie każdy plac przy teatrze musi się nazywać teatralnym.
Na przykład, tak, u nas się nazywa Jana Pawła II <laughs> w części. Natomiast wracając do tego, więc Klub Radnych Arkadiusza Wiśniewskiego, czyli ten blisko ze mną współpracujący, zaproponował taki miejski plebiscyt i wybrano Korę. Wynik, tak jak mówię, dla mnie zaskakujący, bo spodziewałem się nieco innych wyników, natomiast też mnie to bardzo cieszy.
Mhm. To za kim pan prezydent optował? Maryla Rodowicz?
Ja spodziewałem się, że wygra Ewa Demarczyk ze względu na ten historyczny sentyment, czyli 60-lecie festiwalu. Na pierwszym Ewa Demarczyk wygrała. Niemniej myślę, że pokolenia, które w tej chwili głosują, które mają szerszy dostęp do choćby internetu, bardziej znają te legendarne występy Kory na festiwalu Polskiej Piosenki i w ogóle jej osobę jako osoby, która przez lata budziła kontrowersje, ale zawsze też budziła ogromne zainteresowanie.
Też skłaniałem się w stronę Ewy Demarczyk, tym bardziej koncert 2011 rok, jeden z lepszych, ten przypominający jej twórczość. No ale myślałem, że Opolanie pójdą w stronę Maryli Rodowicz, wieczne ikony, legendy, która mogłaby przyjść, otworzyć, powiedzieć, tu na razie ściernisko, ale <laughs> będzie piękny plac.
I zaśpiewać, wsiąść do pociągu byle jakiego, prawda?
<laughs> Dokładnie. Wszystko by się zgadzało.
<laughs> No.
A tak, jak upamiętnić Korę? No, Ciężko będzie troszeczkę na tym placu.
Zażartuję, przepraszam, bo to może słaby żart, ale będzie tam dużo drzew. <laughs> Dla tych, którzy pytają oczywiście <laughs> o kształt.
Chciałem też w tą stronę iść, ale ja jednak <laughs> troszeczkę się wycofałem.
Nie, jakby jest to plebiscyt, także wyniki takich działań są zawsze nieprzewidywalne. Ale cieszy mnie jeszcze raz to, że jako miasto idziemy w kierunku podkreślania cały czas tego, że jesteśmy stolicą polskiej piosenki, bo to bardzo ważny, bardzo ważny wyróżnik, bez względu na to, co się w tej chwili z festiwalem dzieje. Festiwal miał swoje różne, różne okresy, natomiast Opole jest znane w Polsce jako festiwal, jako stolica polskiej piosenki, a to są dla wielu Polaków najfajniejsze wspomnienia albo jedne z najfajniejszych, jakie mają w życiu.
Powiedział pan prezydent o mieszkańcach, którzy zdecydowali o nadaniu imienia miejsca tej, a nie innej osobie. Jest pan po spotkaniach z mieszkańcami w różnych dzielnicach. We wcześniejszej edycji, że tak powiem, objeżdżałem niektóre z tych spotkań. Czarnowąsy to takie miejsce gorące, jeśli chodzi, ale to było miejsce wtedy przed podłączeniem do sieci ECO.
Trudne.
I jak teraz wyglądały spotkania i na co mieszkańcy Opola zwracali uwagę?
Spotkań było 6. Spotykaliśmy się w takich wybranych miejscach, w których spodziewaliśmy się, że mieszkańcy będą mieć inicjatywy, czy pytania, bo to nie były spotkania, na które przywożono ludzi w autobusach, robiono listy, prawda, wręczano karty wstępu, czyli weryfikowano, kto przyjdzie, nawet pytania przygotowywano, tak?
No, są miejsca takie, że autobusów absolutnie nie potrzeba, że tak powiem, spotkania te wzbudzają mnóstwo emocji.
Tak, więc to były otwarte spotkania z mieszkańcami, można było pytać o wszystko i rzeczywiście w zależności od miejsca różne były pytania. Malinka, tam spotkaliśmy się przy nowo otwartej tężni, więc oczywiście tam najwięcej pytań dotyczyło tego, jak się żyje na Malince, czyli kolejnych terenów zielonych, bo to jest takie wyzwanie i zagadnienie. Bo w tych miejskich, dużych dzielnicach ludzie nie przychodzą pytać o sklep, nie przychodzą pytać o przedszkole, bo często to po prostu już jest od lat. Natomiast to się dzieje w peryferyjnych dzielnicach, tak jak na przykład w Chmielowicach, gdzie byłem na spotkaniu, czy w Czarnowąsach, w których byłem ponownie, gdzie takim tematem rzeczywiście cały czas jest ciepło, bo mieszkańcy pytają, co dalej. Udało nam się im pomóc zaangażować ECO w to, żeby przejęła porzuconą przez spółkę Elkom sieć, więc to ciepło tam zimą docierało, natomiast mieszkańcy pytają, co dalej.
I mówią też, że drogo.
Ale taniej niż w Opolu, <laughs> więc to jest takie relatywne, prawda? Natomiast drogo w całej Polsce, bo to, że są podwyżki cen ciepła, to wszyscy czujemy i to nie jest wina prezydenta Wiśniewskiego, ale tej innej opcji w Warszawie, która doprowadziła do tego, że nawet my żeśmy jako samorząd Opola musieli się na zimę zajmować sprzedażą węgla, co było kuriozalne i pierwszy raz w historii samorządu Opola się zdarzyło.
Ale są ludzie, którzy mówią, że to był rząd, który zadbał o to, żeby mieszkańcy mieli ten węgiel i to też zbiera pozytywne opinie.
To prawda, jeżeli rzeczywiście rząd oceniamy przez to, że węgiel jest na zimę, to tak, można się z tego cieszyć. Natomiast ja oczekuję od rządu jednak rozwiązywania również bardziej skomplikowanych problemów, jak choćby oświata, służba zdrowia i wielomiesięczne kolejki do lekarza. I tak o tych tematach można by było długo mówić, a nie o tym, że będę miał wiadro węgla pod domem. Nie?
Rząd teraz będzie zajmował się absolutnie innymi tematami. Są wybory, był marsz jakiś czas temu. Jak ocenia pan ten marsz? Bo jedni mówią, że to był przejaw i taki powiew wolności, a inni, mój ulubiony, że tak powiem, osoba, która przysparza nam w Opolu mnóstwo cytatów, powiedziała, że to był marsz w obronie zafajdanego współpracą z Putinem życiorysu Tuska i Pawlaka.
No, wyobraźnia niektórym różne rzeczy podpowiada, chociaż sami handlowali ruskim gazem i brali za to grube miliony pensji.
Mhm. Przynosili też kwiaty, albo z drugiej strony te kwiaty otrzymywali.
Więc tak to czasami w życiu bywa, że niektórym się ten punkt widzenia zmienia w zależności od tego, kto płaci. Natomiast było...
Ile tam było osób? 100 tysięcy? Pół miliona?
Myślę, że ta liczba pół miliona nie jest przesadzona, bo byłem uczestnikiem po prostu i widziałem, jak w ościennych, w sąsiednich ulicach, które krzyżowały się z trasą marszu, były zapchane ludźmi dosłownie, a ludzie wchodzili w te ulice, bo marsz w pewnym momencie po prostu stał, dlatego że nie było gdzie pójść, bo w całą tą trasę marszu przeszło 4 km wypełnili ludzie szczelnie, więc ta liczba pół miliona nie jest przesadzona.
Mhm.
Czy to było 400 tysięcy, czy 550, no to jak kto liczy, prawda?
Mhm.
Natomiast takiego w historii protestu żadna władza w Polsce nie doświadczyła i to tylko pokazuje frustrację ludzi przeciwko tej władzy i tego, jak bardzo chcemy, żeby ona już odeszła.
A czy to pokazuje... W 2015 roku Leszek Miller powiedział, że Platforma nie istnieje bez Donalda Tuska i dzisiaj chyba też tak trochę można powiedzieć.
No to myślę od roku czy półtora widać, że tak jest, bo dopiero powrót Donalda Tuska przywrócił Platformę Obywatelską do życia. Natomiast ja uczestniczyłem w tym marszu i tam było dziesiątki ludzi i większość ludzi szła pod flagą biało-czerwoną.
Mhm.
Znaczy nie mówię tego, żeby umniejszać rolę.
I ci ludzie zawłaszczyli sobie tą flagę, bo przecież te flagi na polskich miastach prowadził PiS i śpiewanie publiczne hymnu to też, że tak powiem, zasługa PiSu, a że tak powiem, marsz 4 czerwca zawłaszczył sobie te ważne symbole i jeszcze nieumiejętnie zaśpiewał ten hymn.
Tak? 4 czerwca jest w ogóle pięknym, pięknym symbolem, bo jest to czas, kiedy jest to data, kiedy zaczęły się przemiany takie polityczne w Polsce realne, bo to był czas wolnych wyborów, nie w pełni, ale jednak wyborów, które wywołały bezkrwawą, przepraszam, rewolucję i to wywołało ją w całej Europie, bo za tym poszły już kolejne kraje, robiąc wybory już w pełni wolne Pamiętajmy, że w 1989 roku cały czas stacjonowały w Polsce wojska radzieckie, a do czego wojska radzieckie są zdolne, to widzimy w tej chwili na Ukrainie.
Mhm. 4 czerwca 1989 rok wywołał jakiś impuls do zmian, bezkrwawych oczywiście. Czy ten 4 czerwca 2023 to będzie impuls do tego, żeby na tej świeżości 4 czerwca zmienić władzę?
Mam nadzieję, po to tam byliśmy, żeby pokazać, że jest w nas siła. Tak jak mówię, szliśmy pod flagami biało-czerwonymi, chociaż oczywiście organizatorem marszu była Platforma Obywatelska i Donald Tusk, ale szliśmy za tym, żeby w Polsce była zmiana. To był bardzo mocny głos do tego, żeby skończyć z inflacją, skończyć z rozdawnictwem, marnotrawstwem.
Mhm.
To są rzeczy, które są w tej chwili powszechne w Polsce. Złodziejstwem, takim bezczelnym złodziejstwem, kiedy ktoś po prostu kradnie majątek wypracowany przez dziesiątki Polaków. I mam nadzieję, że to jesienią przyniesie efekt, że ten pozytywny nastrój, który był z nami w niedzielę, zostanie i zmobilizuje ludzi, pokaże, że nie jesteśmy sami, nie? Bo to też jest taki ważny wymiar tego marszu, że było nas tam setki tysięcy ludzi, którzy zmobilizowali się, tak jak na przykład mieszkańcy Opola, wyjechać o 5, 5:30 po to, żeby dotrzeć po parugodzinnej jeździe autokarem na marsz do Warszawy. A można w tym czasie było sobie po prostu zrobić grilla przed domem albo pojechać na Jezioro Turawskie. Więc myślę, że w wielu miejscach w Polsce ludzie taki dylemat mieli, a jednak pojechali i to jest ogromna siła.
To jest ogromna siła. To porozmawiajmy o takiej lokalnej naszej sile. Jeszcze jest kilka tematów, o które chciałbym zapytać. Czy mieszkańcy TBS-ów będą płacić mniejszy czynsz?
Płacą mniejszy czynsz, tak, dlatego że są wakacje kredytowe dla części kredytów, bo część mieszkań jest oparta właśnie o tą formułę wsparcia kredytów z dotacjami. Natomiast oczywiście czynsz mieszkańców TBS-u jest zależny od odsetek, od inflacji, bo są to mieszkania, które TBS buduje na kredyt, potem mieszkańcy przez lata ten kredyt spłacają. No i rząd doprowadził do wysokiej inflacji, a może nie rząd, tylko ten taki, jak popularnie nazywany ostatnio stand-uperem, prezes Glapiński. No i to się przenosi niestety na mieszkańców i to widać, czuć też po wynikach banków, które dzisiaj, jak słyszałem, w kwietniu zarobiły 4 miliardy złotych na czysto.
A czy miasto ma jakieś środki, narzędzia, żeby, jeśli będzie sytuacja się pogarszać, pomóc mieszkańcom TBS-ów?
Wprost nie, dlatego że my nie możemy finansować jako miasto kredytów komuś. No bo dlaczego mieszkańcom TBS-u, a nie mieszkańcom innych zasobów komunalnych, albo dlaczego nie pozostałej części? Tu po prostu rozwiązaniem jest to, żeby nie było inflacji. Rząd powinien się zająć realnie walką z inflacją, a nie produkować kolejne pieniądze, drukować i obietnice składane ludziom, bo źródłem problemów jest to, że jest wysoka inflacja, bo ona podnosi odsetki. Na tych odsetkach zarabiają miliardy banki. Premier był bankiem, prezesem banku, więc on doskonale ten mechanizm zna i mógłby zadziałać, żeby było inaczej.
Mhm.
Ja się tylko cieszę może z tego, że w odróżnieniu od rządów prawicy, bo o tych realnych problemach rozmawialiśmy, w mieście budujemy mieszkania. TBS wybudował 500 mieszkań w ostatnich latach, a te zapowiedziane przez rząd mieszkania z programu Mieszkanie Plus w ogóle nie powstały.
Mhm.
Natomiast żeby rzeczywiście tą sytuację zmienić, trzeba po prostu obniżyć inflację. Wtedy nam wszystkim będzie łatwiej.
To jeśli rozmawiamy o budżecie, to chciałbym porozmawiać o budżecie miejskim. Czy stadion będzie generował zysk, czy będzie obciążeniem dla budżetu miasta?
Nie spodziewam się, że będzie generował zysk, w tym sensie jak nie generuje zysku ogród zoologiczny, do którego dopłacamy 2/3, jak nie generuje zysku Wieża Piastowska, Zamek Górny.
A czy ta kwota, która kiedyś padła, że 2 miliony złotych rocznie, to jest obciążenie budżetu miasta?
Nie, to jest obciążenie zakładu komunalnego, który jest właścicielem stadionu i który stadionem będzie zarządzał.
No ale zakład komunalny to jednostka miejska.
Tak, no ale jakby tak, oczywiście. Natomiast pokazuje ten mechanizm, że my nigdy nie mówiliśmy, że stadion jest obiektem, który ma na siebie zarabiać, bo gdyby na siebie zarabiał, to był budowany prywatnie. To tak jak jest z Toropolem, lodowiskiem, do którego dopłacamy.
Mhm.
Tak samo jest ze Stegu Arena czy Toyota Park. To nie są obiekty, które by na siebie zarabiały. Jest takie, zauważyłem, przekonanie w części ludzi, że miasto powinno zarabiać. No ale miasto zarabia na mieszkańcach. Jeżeli chcecie, żeby miasto na siebie zarabiało, to ceny biletów MZK musielibyśmy podnieść o 80%, bo prawie 2/3 ceny biletu to jest dopłacane przez miasto.
A i tak niektórzy radni mówią, że jest najdrożej.
A no to bilet kosztuje dzisiaj 4,20 kosztuje bilet jednorazowy, normalny.
Że porównywalnie niż w Warszawie.
Kosztowałby 12 zł bez tego.
Mhm.
Tak samo byłoby z cenami biletów na basen. Nie byłoby biletów za złotówkę, więc jeżeli się domagamy zarabiania ze strony miasta, no to właśnie to w ten sposób działa. Teatr Lalki i Aktora również 2/3 budżetu z pieniędzy miasta. I tak samo będzie ze stadionem. Stadion będzie utrzymywany przez zakład komunalny. Na pewno część działalności będzie finansowana przez najem loży i organizowanie różnych innych wydarzeń, które na stadionie są. Natomiast będzie on działał na podobnych zasadach jak inne publiczne obiekty w mieście.
To panie prezydencie, skoro mowa o spółkach, to chciałbym zapytać się, ale to już tak chciałbym się zapytać, żeby pan prezydent mi wytłumaczył, o co chodzi w tym, że prezydenci różnych miast zasiadają w innych miastach w spółkach miejskich. No, mamy przykład Wrocławia, czy pan jako prezydent zasiada w spółce w Brzegu i tak dalej, i tak dalej. Że tak powiem, to jest model, który jest może nie tyle propagowany, co jest gdzieś tam utrwalony i rozpowszechniony. Z czego on wynika i dlaczego ta migracja jest czasami tak daleka? Typu Wrocław-Szczecin.
Wie pan, mi tu trudno to wytłumaczyć.
Mhm.
Ja mogę mówić za siebie, ale akurat w Brzegu nie zasiadam, bo tam by mnie usunięto, odwołano, bo nie jestem z PiS-u, <laughs> więc była to zemsta polityczna za to, że mówię, tak, że mówię swoje.
Ale przez chwilę pan był, więc ja się zastanawiam, bo próbuję zrozumieć ten mechanizm, z czego on wynika i jak on wygląda. Tam w tych miejscach nie ma ekspertów, którzy mogliby zarządzać?
No, ja myślę, że osoby, które zarządzają dużymi samorządami, same zarządzają, czy mają pod sobą zarząd różnej ilości spółek, w Opolu jest 9, to są osoby doświadczone i znające taką działalność.
Mhm.
Natomiast zdaję sobie też sprawę, że zasiadanie w radach nadzorczych zawsze budzi zazdrość, złość, To się od lat nie zmienia.
Szczególnie przy publikacji oświadczeń majątkowych.
<laughs> Dokładnie, więc to się od lat nie zmienia i ciężko to tłumaczyć. Ludzie z tego nie zaakceptują i też przekonywanie ich, że w związku z tym, że ktoś się na czymś zna albo ma jakieś doświadczenie i w ten sposób pełni jeszcze jakieś inne funkcje, nie musi być skuteczne. No, myślę, że każdy decyduje sam za siebie.
Mhm. To koniec jeszcze tych tematów związanych ze spółkami dotyczy afer, które <laughs> przycichły. Rozumiem, że z adwersarzami politycznymi został zawarty pokój, bo, że tak powiem, sprawy TBS-u w WIK-u ucichły.
Jedna afera jaka jest, to afera Jakiego? Absolutnie. Zresztą potwierdzona, bo i Państwowa Inspekcja Pracy, czyli Generalny Inspektor Pracy i Powiatowy Inspektor Pracy potwierdziły przypadki drastycznego mobbingu.
Mhm.
Nazywano to dyskryminacją kobiet, matek, które wracały po okresie urlopu macierzyńskiego. Przesuwano je na inne stanowiska i tak dalej. Robił to zarząd WIK-u pod przewodnictwem prezesa Jakiego. Więc to jest rzecz, którą chcieliśmy wyjaśnić i tą rzecz zaczęliśmy wyjaśniać już ponad rok temu. Stąd właśnie były te liczne zgłoszenia do PIP-u i nie tylko. Natomiast żyjemy w takim kraju, jakim żyjemy, czyli w której prokuratura, wiadomo, należy do kolegi pana Jakiego, czyli pana prezesa Ziobry. No i nagle się okazało, że są jeszcze jakieś inne afery, w których nie wiadomo, co miałoby być aferą, bo tutaj nikt nie krzywdził kobiet z dziećmi, tu nikt nie przerzucał emerytów, osób starszych na stanowiskach gdzieś pracy na peryferiach miasta, żeby im uniemożliwić dojazd do tych rzeczy, a to stwierdził PIP, potwierdził również ingerencję, potwierdza prasa również ingerencję europosła Jakiego choćby w Generalnej Inspekcji Pracy, nawet naciski na dziennikarzy TVN-u, którzy tą aferę opisywali, więc no wygląda tak jak Białoruś, a my z tym w Opolu walczymy.
Mhm.
No i w zemście za to doszło do takich paskudnych zdarzeń, jakich doszło. Niestety taka w tej chwili jest Polska i również w tej intencji byłem w niedzielę w Warszawie na marszu, po to, żeby Polska była inna, żeby prokuratura czy policja nie były chłopcami na posyłki polityków jednej opcji politycznej, tylko żeby to były służby, które służą państwu.
To na jakim etapie jest funkcjonowanie WIK-u? Kto tam jest prezesem i jak długo? Bo ja już się zgubiłem, szczerze powiem.
A ja nie, bo tam od wielu miesięcy jest ten sam prezes, prezes Kawecki, który razem ze swoim zastępcą pełni funkcję prezesa. Parę razy zawieszaliśmy prezesa Jakiego, ale sądy nam to skutecznie uniemożliwiły, przywracały go do pracy w WIK-u, do tych ludzi, których dręczył, no ale to już nie moja odpowiedzialność, to ja niestety nie wpływam na sądy, znaczy niestety nie mam wpływu.
Ale prezes Jaki pojawia, Ireneusz Jaki pojawia się w pracy? No bo jakby nie patrzeć, jest pan jego zwierzchnikiem. Znaczy był, jest.
No,
Nie wiem.
Tak, ale no jest normalnie w pracy z tego względu, że sądy go do tej pracy przywróciły. To ja uważam, że to nie jest sytuacja normalna, ale ja z tym nic nie mogę zrobić. No, szanuję wyrok sądu.
Mhm. Czyli co, jest dwuwładza w tej jednostce?
Cały czas jest trzyosobowy zarząd, natomiast no, jak to jest w wypadku trzyosobowego zarządu, podejmują decyzje kolegialne, przeważa głos dwóch, czasami trzech. No to już jest kwestia tego, jak sobie ten zarząd z tym radzi. Natomiast po roku czy półtora zdecydowanie widać, że jakiejś żadnej wielkiej straty w WIK-u nie było z powodu prądu. To było jedno wielkie kłamstwo, bo WIK zakończył wynik roczny na plusie, więc, a ceny prądu skaczą wszędzie. To chyba kompletny osioł byłby w stanie uwierzyć w to, że ceny prądu w Polsce nie urosły, tylko urosły dla WIK-u opolskiego.
Mhm.
Więc mieliśmy do czynienia jeszcze raz z sytuacją skandaliczną, w której wykorzystano służby państwa do tego, żeby próbować ukryć pod dywan aferę Jakiego. Tego się nie dało zrobić, bo ta afera Jakiego dzisiaj jest synonimem afery, znana jest w całej Polsce. Opisywały o tym również portale ogólnopolskie. Potwierdził to występowanie przypadków dyskryminowania pracowników, potwierdziła Inspekcja Pracy. Natomiast, tak jak mówię, ktoś próbował politycznie swoją pozycję wykorzystać i stąd, jak przypuszczam, te interwencje różne, które miały próbę, które były próbą odwrócenia uwagi od tego, co się działo w WIK-u.
Mhm.
I nie dziwię się, bo tam się było czego wstydzić, nie? Bo to jest skandaliczne, tak dyskryminować młode matki.
A propos znanych tematów, ostatnie już pytanie. Jak czuje się Pan w gronie, że tak powiem, osób, które nazwiska gdzieś tam posłużyły do tworzenia systemów prawnych? Lex Tusk jest teraz, Lex Wiśniewski był <laughs> jeszcze wcześniej parę lat.
Dumny, naprawdę dumny, bo to znaczy, że człowiek jest ważny, nie? Jak kurczę, jak gonią mnie tak jak Tuska, <laughs> to nie ukrywam, ego mi rośnie. <laughs>
No i tutaj postawmy kropkę. No i jaki festiwal będzie, <laughs> zobaczymy za kilka godzin. Dzisiejszym gościem drugiej kawy był prezydent Arkadiusz Wiśniewski, prezydent miasta Opola. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję serdecznie.